Fundacja Aleakcja zaprasza do bajecznego słuchowiska. Zasubskrybuj nasz kanał, żeby być na bieżąco z nowościami. A teraz posłuchaj.
Bajeczne słuchowisko Życzenie królowej pszczół. Czyta Michalina Papis. Czy wiecie, drogie dzieci, że pszczoły umierają zaraz po użądleniu? Dlaczego tak się dzieje? Posłuchajcie sami. Było to na początku istnienia świata, kiedy rządzili nim bogowie zasiadający na potężnej górze Olimp. Pewnego słonecznego dnia królowa pszczół poleciała na Olimp ze świeżo zebranym miodem, aby ofiarować go Zeusowi, najwyższemu z bogów. Zeusowi tak spodobał się podarunek pszczoły, że w zamian zaoferował spełnienie jej każdego życzenia. Królowa pszczół uważnie przemyślała propozycję Boga, po czym odpowiedziała. Chciałabym, aby wszystkie pszczoły otrzymały od Zeusa żądło. Gromowładny zdziwiony taką prośbą zapytał pszczołę o powód takiego wyboru. Pszczoły mogłyby wtedy bronić się przed ludźmi, którzy kradną nasz miód, wyjaśniła pszczoła. Ojcu bogów nie przypadło do gustu wypowiedziane przez pszczołę życzenie, bowiem nie chciał atakować ludzi. Bardzo ich kochał i pokładał w nich wszelkie nadzieje. Zeus nie miał wyboru i musiał dotrzymać słowa, spełniając prośbę królowej pszczół. Obdarzył więc wszystkie pszczoły żądłem. Jednak żądło pszczoły ma to do siebie, że po użądleniu zostaje ono w ciele człowieka, a pszczoła umiera.
Jeżeli podobała Ci się ta bajka i chcesz usłyszeć ich więcej, to koniecznie odwiedź naszą stronę w w w kropka bajeczne słuchowisko kropka p l. Czekamy na Ciebie!